W tym roku tytuł konferencji to Transformacja na sterydach, digital w czasach kryzysu. Na pewno firmy miały i tak w swojej strategii wpisane transformacje na modele digitalowe, natomiast pandemia i to, jak nagle musiały dotrzeć do swoich klientów, spowodowała, że musiały to zrobić w znacznie przyspieszonym tempie.
W tym momencie transformacja digitalowa to jest must have, to jest absolutne być albo nie być dla biznesu i widzimy, że w tych czasach kryzysu, kiedy mamy albo mieliśmy, jak kto woli, COVID-19, tudzież wojnę w Ukrainie, ta transformacja pomogła bardzo wielu markom, bardzo wielu firmom przetrwać albo spowodowała rozwój różnego rodzaju możliwości.
Branża digital z pandemii wychodzi obronną ręką. Wszędzie notujemy bardzo duże wzrosty wydatków na digital, dwucyfrowe. W Polsce to jest 20% rok do roku, czyli o miliard złotych. Tego typu indeksy to my pamiętamy sprzed wielu lat, kiedy branża internetowa dopiero się rozwijała, kiedy tak naprawdę była jeszcze branżą młodą i raczkującą. Teraz, mając już ponad 50% rynku, jest takim niekwestionowanym liderem. Czyli Polska znalazła się w tym gronie krajów bardziej rozwiniętych. To nas bardzo cieszy.
Jak koronawirus zmienił branżę online i digital? Stało się bardzo wiele, dlatego że w sposób naturalny zamknęliśmy się w domu i naszym oknem na świat stali się twórcy, którzy dla nas opowiadali o tym, co działo się na zewnątrz. To przede wszystkim czas częściowej deglobalizacji dużych platform. My to obserwujemy, kiedy twórcy tworzą na przykład zamknięte grupy na Facebooku, dlatego że coraz mniejsza część ich odbiorców znajduje się na którejś z tych globalnych platform.
Bez wątpienia rozwój technologii determinuje też zjawisko jak deglobalizacja, czyli to, że my coraz częściej jesteśmy tu i teraz. To spowodowała między innymi pandemia oczywiście, różnimy się coraz silniej w zależności od regionów świata, w których żyjemy. To ma ogromny wpływ na sektor elektroniczny. Okazuje się, że coraz silniej różnimy się w pewnych zachowaniach konsumenckich, takiego behawioralnego punktu widzenia. W związku z tym te urządzenia elektroniczne są coraz częściej determinowane właśnie do tych naszych wzorców zachowań, które są typowe dla określonych regionów.
Co nam COVID zrobił z głową? Przede wszystkim COVID sam nie spowoduje fali depresji, ale jest taką sytuacją, w której się znaleźliśmy. Również wojna na Ukrainie jest taką sytuacją, w której jakby potencjał uśpiony tej depresji może się obudzić. I budzi się i widzimy to na liczbach. Myślę, że ogromna jest rola marek w tym, żeby pomóc nam przejść przez ten czas.
Definitely, the modern technologies have impact on war in Ukraine because we are living in hybrid world and we faced hybrid war. Now we should have not only tanks, heavy artillery, weapon and soldiers to win the war. We also need digital technologies. People, they are living with mobile phones, they are sleeping with mobile phones. That is why mobile became a kind of new weapon.
Właściwie mamy pierwszą wojnę, która się dzieje na TikToku i w Telegramie. Mamy pierwszą wojnę, którą mamy tak naprawdę relacjonowaną na żywo. Coś wybuchnie pod Donieckiem. Ja o tym wiem właściwie 5 minut później. Mam POV niemalże z hełmu żołnierza, który tam jest na miejscu. Oni umieją wykorzystać te nowoczesne technologie do zdobycia sympatii ludzi na całym świecie. I jestem pod dużym wrażeniem, jak dobrze Ukraińcy potrafią się w tym świecie poruszać.